Dzień dobry. Pokażę Państwu, nad czym pracowaliśmy kilka ostatnich lat. Ciężka robota. Najpierw Agnieszka sama pracowała. Tu mam prototyp. <coughs> Bardzo badziewny jest. Nawet nie chcę się rozłożyć. O, pracowaliśmy nad grą planszową. To jest mapa do tej gry, zaraz pokażę resztę spod spodu. I pracowaliśmy trochę inaczej niż to się normalnie robi, bo normalnie to najpierw w ogóle tego nie ma, tylko jest pusta kartka papieru i siedzi jakiś nerd, komputerowiec i tam coś sobie liczy, maluje sobie grafy, tam silnia, pierwiastek i jak wyrysuje teoretyczny model gry, to wtedy wysyła go do firmy, która nakłada na ten jego algorytm na przykład mapę i robi grę dla dzieci o rybkach i z tego samego algorytmu dla dorosłych o gołych babach na przykład. Ten sam algorytm, dwie różne gry i dwa hity osobne, bo firma przyozdobiła algorytm. A myśmy wyszli z takiego punktu, że Agnieszka najpierw se mapy rysowała, potem chciała po tych mapach podróżować, bo ja robiłem boso, Agnieszka tylko mi mapy robiła do książek i tam rysowała różne rzeczy. Zaczęliśmy od innego spodu niż ten nerd drapiący się po głowie i teraz mam prototyp gry. Pokażę Państwu to z bliska, jak Agnieszka zrobiła. To jest badziewie. Ostatecznie gra będzie wyprodukowana w najlepszej polskiej fabryce, jaką znalazłem. I w polskiej powiedziałem, czyli nie będzie chiński badziew. No natomiast prototyp, no Agnieszka robiła, widzą Państwo. <laughs> Tutaj jej nie poszło z żyletką, tu jej nie bardzo z żyletką. Tu też już trochę się nauczyła, ale jej nie poszło z żyletką zupełnie, może tu na końcu, no najlepsze jej tutaj jest. I teraz, jak w tej polskiej firmie zrobimy, to nic nie będzie latało, już się produkuje, to będzie wszystko ładnie upakowane w swoje pudełeczka, ślicznie będzie, cudownie będzie zrobione, naprawdę. Szukałem tej firmy długo i puszczamy tę rzecz do przedsprzedaży, ryzykując całe nasze kariery z Agnieszką, gdyż jakbyśmy mieli tego nerda drapiącego się, to on by to wszystko policzył. Agnieszka liczyła siedem lat, potem zaczęliśmy testować na jej znajomych, na moich znajomych. No grafika śliczna, ale mogą być Państwo podejrzliwi. A proszę pana, co to jest za gra? To pan chce zbić majątek, że pan ładne pudełko zrobił i co, ja kupię za kupę forsy i będzie do stania na półce tylko? Co, pan, co to jest w ogóle, panie Cejrowski, co pan zrobił? Gra rodzinna. Nie dla tych gości, którzy na siedemnastu poziomach przy planszówce siedzą i muszą mieć osobny stół i przykrywać to szkłem, jak wychodzą na wakacje, bo grają już od osiemnastu miesięcy. To nie jest taka gra, to jest gra taka, żeby przy jakimś winie, przy buteleczce z rodziną sobie usiąść w niedzielne popołudnie i jak się znudzi gra na gitarze, to wtedy, żeby sobie zagrać w boso. Od staruszka do podlotka. Taka to gra. I poddajemy się ryzyku, bo zrobiłem krótką serię.
I teraz wypuszczamy ją do testów na królikach. Co mogliśmy zrobić przez ostatnie lata z Agnieszką, tośmy zrobili. Teraz muszę testy na królikach zrobić, czyli Państwu tę grę wysłać, ryzykując, że Państwo się rozczarują na przykład. Prosimy o recenzję, tylko nie złośliwe takie recenzje. Eś ty stary dziadu Cejrowski, takie ładne pudełko, taka brzydka zawartość, źle się gra. Tylko uczciwe recenzje, a tu może byście poprawili i tak dalej. Jeszcze słówko do Polonii, bo gdy rozpocząłem przedsprzedaż, to cała Polonia powiedziała: nienawidzisz nas, sam jesteś Polonia, nie kochasz nas, czemu nie, czemu nie ma wysyłki za granicę? Proszę Państwa, chcemy zdążyć z pierwszą partią na święta, żeby to był prezent fajny od pana Cejrowskiego i od cioci Kloci dla wujka Jujka. W związku z tym wykluczyliśmy Polonię. No następne egzemplarze po nowym roku już do Polonii wyślę. Przecież kocham was, sam jestem Polonia, mieszkam za granicą. Ja doskonale rozumiem, co to znaczy chcieć mieć coś, co w Polsce wyszło, a do nas jeszcze nie doszło. Jak Polonia chce, bez gwarancji, że na Wigilię przyjdzie, no to proszę bardzo. No po nowym roku się wyrobimy, a teraz już się nie wyrobimy. Pa, ba, ba.